Od Doroty Rabczewskiej odsuwają się już wszyscy najbliżsi. Zostały jej tylko patoinfluencerki i jej bliska przyjaciółka, której nawet nie chciałbym mieszać w te sprawy, ale jest to świadkowa z naszego ślubu, Kasia Witt. Najpierw napisała do mnie z wyrazami wsparcia, a później sama powiedziała, cytuję: Dorota nigdy by się tak nie musiała denerwować, gdyby w odb- nie przewoziła narkotyków do Meksyku, a dzisiaj hejtuje Dorota, czy osoby jej, przez nią wskazane, rodzinę Kasi Witt. I chciałbym też o tym głośno powiedzieć.
Poczekaj, żebyśmy my dobrze zrozumieli.
To jest jakiś hardcore teraz.
Doda przewoziła w narkotyki do Meksyku?
Tak, tak, tak dostałem informację od osoby, która z nią tam jechała.
Damian, powiem ci, milion złotych byś mi dał rok temu, bym nie obstawił, że takie zdania padną tutaj w tym studiu.
Kurczę.
Dlatego uważam, że Dorota Rabczewska nie zasługuje na to, żeby być osobą publiczną w dniu dzisiejszym.
To jest bardzo mocny statement tutaj.
Kurczę. Bardzo mocny statement.
Tak.
Pytaliśmy o koniec tej afery, a to dopiero zaczyna momentami rosnąć.
Właśnie, pytaliśmy o koniec tej afery.